Dzień dobry, witam Państwa na naszej konferencji prasowej z udziałem pana ministra Norberta Maliszewskiego. I witamy, panie ministrze, i radna miasta Olsztyna Edyta Markowicz. Spotkaliśmy się tutaj z Państwem, ponieważ to jest właśnie takie miejsce, gdzie będzie inwestycja wsparta przez rząd polski, przez pieniądze przeznaczone z budżetu państwa na przebudowę tego tutaj skrzyżowania. Tym bardziej, że wiecie Państwo, my tutaj w Olsztynie od dłuższego czasu, a właściwie od niepamiętnych czasów, od kiedy pamiętam, mówiliśmy o tym, że potrzebne jest tutaj przejście, kładka, chociażby jakaś kładka do tego, żeby przejść na drugą stronę, żeby dostać się na dworzec. Od dłuższego czasu mieszkańcy Olsztyna czekają na to. I dzisiaj to może się ziścić w końcu przy wsparciu rządu Prawa i Sprawiedliwości, rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, to inwestycja może się ziścić, również inne inwestycje. Na tą inwestycję będzie dofinansowanie ponad 6,5 miliona złotych. Ja oddam głos teraz radnej Edycie Markowicz, która na sesji usłyszała naprawdę przerażające słowa, które padały, mówiące o tym, że my jesteśmy, rząd polski jest złodziejami. Pani Edyto, proszę o głos.
Dzień dobry, witam serdecznie. Szanowni Państwo, już nie po raz pierwszy na sesjach nasz pan prezydent Grzymowicz obraża rząd Prawa i Sprawiedliwości. Padają bardzo, bardzo dosadne słowa, takie jak ograbiają, kradną, a nie mówię o tym tak naprawdę też, jakie inwestycje są dofinansowane ze środków rządowych. Szanowni Państwo, ta inwestycja, jak i nie tylko ta, jest tego przykładem. Nie może być tak, że prezydent na sesjach wygłasza swoje mowy, mówiąc, że nic miasto Olsztyn nie dostaje. Dostaje miasto Olsztyn. Dostaje miasto Olsztyn, tylko też warto, żeby pan prezydent zrozumiał, że potrzebna jest też wola współpracy i współdziałania, a nie tylko obrażania, a wręcz dokładania różnych inwektyw. Na to się nie godzimy i na to nie może być przyzwolenia, żeby rząd Prawa i Sprawiedliwości, który dofinansowuje, który daje pieniądze na różne nasze inwestycje olsztyńskie, jest w ten sposób traktowany. Na to nie ma zgody. Dziękuję.
Pani poseł, pani radno.
Ta inwestycja pokazuje, że rząd Zjednoczonej Prawicy realizuje dwa cele. Pierwszym celem Zjednoczonej Prawicy jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo i szeroko rozumiane, i wąsko. Bezpieczeństwo dotyczące także właśnie komunikacji. Na tym skrzyżowaniu jest bardzo wiele wypadków, wiele kolizji. Ta inwestycja dofinansowana w połowie przez rząd Zjednoczonej Prawicy w wysokości 6,5 miliona daje możliwość przebudowy tego skrzyżowania na właśnie bardziej bezpieczne. To, co jest istotne dla nas, to właśnie liczba wypadków, zmniejszenie tej liczby wypadków. Przypomnijmy, że za naszych rządów w porównaniu z 2015 roku liczba wypadków śmiertelnych zmalała o 1/3. Wcześniej to było ponad 3000 wypadków, teraz mamy poniżej 2000 wypadków i dzieje się to między innymi właśnie dzięki temu, że realizowane są inwestycje w drogi, inwestycje, które dają możliwość poprawy bezpieczeństwa. Ale też jest drugi cel. W moim poczuciu i w poczuciu wielu mieszkańców Warmii i Mazur pojęcie Polski B przeszło do lamusa. To jest jak gdyby pojęcie z przeszłości. Nie ma Polski A, nie ma Polski B, tylko jest właśnie jedna Polska. Jedna Polska, którą łączą właśnie raz, że właśnie mniejsze różnice, a te mniejsze różnice pojawiają się dzięki czemu? No właśnie dzięki inwestycjom. Dzięki inwestycjom realizowanym wspólnie przez rząd i samorząd. I taka współpraca jest potrzebna. Jeżeli jest ona realizowana, no to wówczas można też, powiedzmy, osiągać takie cele jak poprawa bezpieczeństwa. Ja, korzystając z okazji, przypomnę o wielu takich inwestycjach, które mają miejsce na Warmii i Mazurach, które będą wymagać współpracy i które jesteśmy też na drodze właśnie zrealizowanych obietnic, czyli właśnie na drodze wiarygodności. Czyli drogi to generalnie to nie tylko taki krwiobieg społeczny, czyli drogi dają bezpieczny sposób dotarcia właśnie do pracy, do szkoły, do domu, ale też są takim krwiobiegiem gospodarczym. Jeżeli popatrzymy chociażby na okolice Olsztyna, Warmię i Mazury, to na same drogi szybkiego ruchu za czasów naszych rządów wydano ponad 7 miliardów. Tam, gdzie powstają właśnie drogi szybkiego ruchu, powstają nowe firmy, powstają nowe miejsca pracy. Okazuje się, że maleje bezrobocie. Bezrobocie w samym Olsztynie to jest 2%. W porównaniu do 2015 roku to bezrobocie zmalało o połowę. I też ważne są inwestycje, które stanowią kręgosłup chociażby Warmii i Mazur.
Jest S16, tak, która przez lata miała problemy, ale rząd Zjednoczonej Prawicy zapewnił finansowanie. I teraz my możemy tę inwestycję realizować jako inwestycję strategiczną. Jest procedowana ustawa, wcześniej ona była realizowana właśnie podczas prac rządowych, ja tę pracę monitorowałem. Teraz jest już w Sejmie, tutaj pani poseł Iwona Arent będzie właśnie monitorować pracę właśnie nad ustawą o inwestycjach strategicznych. I to jest postulat do wszystkich samorządowców, do wszystkich polityków tutaj z Warmii i Mazur, aby współpracować i w końcu przeciąć ten węzeł gordyjski, czyli właśnie zbudować trasę szybkiego ruchu pomiędzy Ełkiem a Mrągowem. Ale też jest i linia kolejowa, tak? Czyli rząd Zjednoczonej Prawicy przyjął do wykazu prac linię kolejową, która łączy Olsztyn i Orzysz do, powiedzmy, programu linii kolejowych jako właśnie inwestycja, która będzie realizowana ze środków programu inwestycyjnego, czyli ta linia, z której, przepraszam, wcześniej zrezygnowano w postaci programu Kolei Plus, a teraz może być realizowana za sprawą właśnie aktualizacji programu kolejowego do 2030 roku, tak? Czyli znalazły się środki, czyli ta inwestycja będzie stanowić koszt około pół miliarda złotych, czyli oprócz takiego kręgosłupa właśnie drogowego w postaci S16 będziemy też realizować kręgosłup kolejowy, czyli taka linia pomiędzy właśnie Olsztynem a Orzyszem. Na zasadzie właśnie traktowania tego województwa jako województwa strategicznego. Więcej właśnie, tak? Jak gdyby to nie tylko inwestycje w drogi, inwestycje infrastrukturalne, ale także inwestycje w bezpieczeństwo. Ja zacząłem od bezpieczeństwa, ale to bezpieczeństwo ma też różne wymiary. Też jest wymiar taki wojskowy, tak? Czyli ponad 2 miliardy zainwestowano w inwestycje o charakterze bezpieczeństwa. Niedługo, w ciągu miesiąca, będzie otwierana nowa jednostka, jednostka w Nidzicy. Czyli widzimy, że samo województwo warmińsko-mazurskie jest traktowane w sposób priorytetowy. To jest województwo inwestycji strategicznych. To, co robimy, to wyrównujemy szanse, wyrównujemy różnice, a taka praca wymaga zgody, wymaga porozumienia, wymaga współpracy, dobrej współpracy rządu z samorządem. Dziękuję.